No.
Kurde. A, zajadę chyba do sklepu po piwko.
Ja poproszę piwo, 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 piwo.
O. O.
No i trochę sprunka. Dziękuję.
Jakaś dostawa się szykuje. O kurde, Roman, Roman, kopelat.
O, Iwan. O,
Co ty tutaj robisz o tej porze?
tak. A wiesz, musiałem się zatrudnić, bo obrabianie losowych cfelów na ulicy już się nie opłaca. Pracuję jako dostawca pizbasera właśnie.
To ty tutaj, o kurde.
Chcesz się ze mną przejechać? Raczej się Gabryś nie obrazi, jak kogoś zabiorę na jazdę.
Jasne, stary. I tak nie mam w sumie nic do roboty, więc...
Dobra, siadaj.
Kurde, stary. Nie, niezła fura, wygodnie tutaj całkiem.
Eee, no. Dobra, słuchaj, zaznaczę. Musimy pojechać do jakiegoś sklepu. Mam jeszcze trzy sklepy na liście do ogarnięcia dzisiaj. To dali mi taki na początku pracy taki mały manual, nie? Jak, jak, jak być truckerem.
Mhm. Mhm.
Więc zasada numer jeden. Jak dzieciak pokazuje, żebyś zatrąbił, wjedź ciężarówką w jego auto i zabij ich całą rodzinę.
Okej. Ciekawa zasada.
Zasada numer dwa. Jak widzisz konkurencję, zgłoś do Władzia ich ciężarówkę.
Kim jest Władzio?
Nie chcesz wiedzieć, stary.
Bo...
Zasada numer trzy. Ja... Zakaz spożywania własnych produktów z ciężarówki. I to tyle.
A, no to w sumie mało. Mało tych zasad.
No, wiesz, płacą nawet dobrze, nie? Tam nie wiem ile, bo ja po prostu podpisałem, jak usłyszałem pracę, bo ostatnio cię, cię, ciężko z tym płacić za ten dom.
A, no wiem. Okej.
Kurde. Ta sama sytuacja, tak szczerze.
Możemy się podzielić wypłatą, jak mi pomożesz rozpakowywać piwa.
Okej, dobra, możemy się tak umówić, możemy się tak umówić.
Okej.
A gdzie jedziemy najpierw?
Okay. Sklepik numer dwa.
Mhm.
O, o, a.
I słuchaj, myślisz, że się, myślisz, że się obrażam, jak wezmę sobie jedno piwko?
Wyjmy. Myślę, stary, że jak dwa znikną, to nic nie zauważą.
Dobra.
Hmm.
Dobre to mają.
Jeszcze, jeszcze jedno walne, ale to tak.
Dobra, a mogę też?
O, kro.
Mm, dobre to.
Co? Trzecie i koniec. Trzecie i koniec, bo...
Dobra, dobra. Zdrowie.
Dobra. Dobijmy do tych dziesięciu i... Dobra. Zwalo. Dobry.
Dobra.
Dostawa. Dostawa.
Gdzie jest cola? Nienawidzę tej coli.
Morda tu pracuje. No. Dobra, odstawiłem mi. O, dobra.
Kurde.
Jedźmy do kolejnego. O, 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 o. Dobra.
Aha. Dobre mają to piwo.
No. Okej, następny jest... Um, o tutaj. Kurde, znowu kogoś gonią. A co tam u ciebie, Iwan? Co, jak ty spędza, spędziłeś ostatnie kilka dni?
No ostatnio... Ostatnio właśnie był, odwiedziłem wujka Wasiliewa w Rosji. Wszystko u niego w porządku.
A. No.
A u ciebie?
On ci te auta pożycza, nie?
Co?
On ci te auta pożycza, nie?
Tak, tak, no, to
Nie. Hmm. Trochę leżałem w domu po tej wycieczce, wiesz, trochę mnie jeszcze upało.
<laughs>
Ale poza tym... Naj... Nie najgorzej.
To cieszę się. Cieszę się, stary.
A po, po piwsku się od razu lepiej jeździ.
Stary. Najlepiej.
Cholera, pod prąd jadą. Szaleni są ci ludzie na tej drodze. A!
O. Jejuś.
Weź dwie, dwie dni do Lechosława, co? Bo...
Dobra, dobra, dzwonię do niego. Ciekawe co u niego.
No.
Why, hello, how you doing?
Ale cześć chłopaki, cześć chłopaki.
How can I help?
<laughs> To ja, Lechosław.
Oh, hey, you're in trouble.
Co tam u was?
Hmm, okay.
A, wszystko w porządku, wszystko w porządku.
I'll deal with it.
A, no to... No to wszystko... Wszystko, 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 wszystko dobrze u ciebie, Lechosław? <laughs> U mnie, u mnie jak najlepiej. <laughs> Eee, dzieci mi umarły. Ale to tam, nic takiego. <laughs> Dobra, chłopaki, to ja muszę kończyć, bo to muszę <laughs> zakopać coś w ogródku. <laughs> Jakieś kwiatki. <laughs> To cześć, chłopaki. Kurde, co oni mają za problem do nas?
Nie wiem. Że... Cholera z tymi ludźmi. Każdy teraz przeciwko dobrym, uczciwym, pracującym ludziom.
Tak.
O Jezu. Nie wiem co. Masz pomysł, jak ich zgubić, Iwan?
Hmm. Zawsze możemy się zabić.
Wiesz, Iwan, ja, ja chyba nie skorzystam. Um, jesteśmy już przy drugim sklepie.
O, kurczę.
Ta ciężarówka jakaś popsuta trochę jest.
Nie no, stary, w dobrym stanie.
Dobra.
A to ty tam, ja coś tu sprunka napiję.
Dobry. Masz piwo, masz piwo.
Dobra.
Cholera, Iwan.
Dobrze, Iwan? Uwaga!
Jezus.
Dali mi to w zestawie do ciężarówki.
To o Władzie?
Badzia.
Mm.
Ej.
Kurde.
Dobra. Wiesz co? Ty prowadź.
Dobra. O.
Iwan, wypadłem.
Jak to, Roman, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Roman!
Jeszcze mam ręce. O! O! Ugh.
Wow, wow, wow.
Jedź, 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 jedź. Jesteś pod wpływem?
Nie, nie.
Cholera. Wiesz co? Chyba wiem, czy nas gonią. Chcą nam ukraść pizbasera.
Mm. Pewnie tak, stary. A takiego, ja mam takiego jednego spota, stary, tylko razem tam, tam się będziemy ukryć, ojejku.
O, o, o. Uważaj, bo jak rozbijemy więcej butelek, to... Cholera, aż oddział antyterrorystyczny po te piwo przyzwali. Stary. Postaram się ich powstrzymać.
Ej. Kurde. Pękło chyba.
No.
Gdzie ty wypadłeś? Halo? Halo, Roman?
Ukradli ciężarówkę? Iwan, ukradli ciężarówkę.
Nie, nie, jest tutaj.
Chyba się poddali.
Chyba tak.
A. A chociaż ja się nie dziwię, kto by się nas nie bał.
Ale musimy, musimy iść ukryć.
Słuchaj, daj, daj mi poprowadzić coś. Daj mi poprowadzić, bo...
Nie, nie, musimy iść ukryć tą ciężarówkę. Tu.
Ale jeszcze... Musimy do jednego miejsca przywieźć, Iwan.
Nie, nie, nie możemy, nie, nie możemy.
Zwolnią mnie z pracy, Iwan.
Zaufaj mi.
Okej.
Wiesz, stary, trochę się obawiam, że jednak zauważą, że te butelki zniknęły.
Słuchaj. Nic nie zauważą.
Nie, jakby... dziesięć by nie zauważyli, ale tak z czterdzieści sobie do domu zabrałem przed.
Eee, <laughs> nie zauważą.
N- Nie wiem, może naszczajmy do butelki, tam wsadźmy to.
Właśnie tak chciałem zrobić.
Będzie wyglądać podobnie.
Wielkie umysły myślą podobnie. <laughs>
<laughs> O, Einstein z Sandy Shores i Nikola Tesla z Grapeseed. <laughs> Raczej z Rosji, ale okej.
Chwila, chwila, muszę tylko tą całą map mapę Google'a sprawdzić.
Okay.
Czekaj, dobra, już wszystko wiem.
Iwan. Iwan.
Co?
Chyba nas śledzą.
Kto nas śledzi?
Policja.
Nie, to, czekaj, mapę Google'a muszę...
Chyba się...
O, dobra, już wszystko wiem. Nie, no nie śledzi nas, na pewno nikt nas nie śledzi. O.
Dobra, pojechali.
Uff. No bo coś mi tutaj nie pasuje, no ale dobra, no jedziemy.
Gdzie, gdzie, gdzie ty jedziesz, Iwan?
Słuchaj, mam takiego jednego spota, tam będziemy mogli ukryć piwo, dopóki się nie uspokoi sytuacja.
Okej. Uważaj tylko, bo te... Wiesz, kruchy materiał, kruchy materiał z tyłu.
<laughs>
<laughs>
Wszystko będzie, wszystko spokojnie. Wszystko na...
Kurde. Jeździsz, jakbyś się kiedyś już ścigał.
Wszystko?
O!
A kiedy uczestniczyłem w rajdzie Dakar.
O! Naprawdę?
Naprawdę.
Grałeś?
Tak, wykupię to stadion jako najmłodszy zwycięzca.
Mm.
Słuchaj. Odsuń się.
Ty, umiesz... Mam pytanie, umiesz czytać?
Trochę.
Weź czytaj, banie.
Ta... Co tu pisze? Ta... Te miejsce jest otwarte dla publiki. No to chyba możemy tam wejść.
O! Okej.
Tylko poczekaj, bo tutaj taki jeden. Czekaj, muszę odebrać telefon. Halo? Okej, dobra, spoko. Dobra, tam jakiś, jaki, jakiś fotowoltaik coś, poczekaj. Dobrze, że latarkę sam wziąłem.
Wyjmę. Wyjmę giwerę w razie czego. Kto wie, co tu się kryje.
Nie, to jest sprawdzony tunel przemytników rosyjskich. <laughs>
Ostatnio jak spotykaliśmy Rosjanów, nie skończyło się to za dobrze.
Słuchaj.
Ale ja rasistą nie jestem, chodźmy dalej.
Mam nadzieję, Romanie. Bodaj mam kontakty w rosyjskiej mafii. <laughs>
Mhm, mhm.
Rozdroża to są. Chodźmy w lewo.
Ja pójdę w prawo. Będzie większa efektywność.
No dobrze.
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Ciekawe, gdzie jest Roman.
Zablokowana droga. Lewo. Iwan!
Co?
Chyba się zgubiłem.
Gdzie? Zablokowali moje tunele. Co się dzieje? Iwan! Roman! Roman! Iwan odchodzi!
Iwan!
Ty, ty!
Idźmy stąd. Idźmy stąd.
Co tu się dzieje?
Idźmy stąd, proszę.
Co tu się działo?
Nie wiem, nie wiem, chyba coś mnie goniło, nie wiem, chodźmy stąd, proszę.
Gdzie? Co się goniło?
No ale tak było.
Jezu. Nie. Mafiozi nas zamknęli. A!
O, przepraszam. Odsuń się.
Nie. Nie.
Czekaj. Już da, dali mi od ciężarówki. Pompa!
Jest! Wolność. Nie.
Dobra. Weźmy to ostatnie piwo i jedziemy stąd.
No, no, o, dobra. Jezus.
Okej, dobra.
O.
To było wstrząsające. Dobra.
O. Jeju. Myślę, że ten spot jest bezpieczny.
Ostatnie piwo będzie gdzieś... O, tutaj. Czeka nas długa trasa trochę, ale... Mamy całą noc.
O, ho, ho, ho.
Planujesz sobie znaleźć pracę, Iwan?
Proszę?
Planujesz sobie znaleźć pracę.
Nie wiem, nie wiem.
Weź się możesz zatrudnić w tym pizzbaserze.
Pomyślę, pomyślę.
Mm.
Ale...
Podobno zatrudniają w Los Santos, ale nie wiem, czy byś się chciał tam zbliżać.
Mm, no, raczej nie, ale... Wiesz jak to jest.
No. Podnoszą czynsz za dom za każdym razem, jak... Jak tylko widzą, że martwe ciało leży na ganku.
Hm. To ciekawe. Ciekawe. Nie wiem, czy to jest w ogóle. <clears throat> Nie wiem, czy tutaj można w ogóle.
Co można w ogóle?
Proszę?
Co można w ogóle?
Nie wiem, czy można pić piwo w Los Santos.
Co?
No.
Ale... Jak to? To jest za piekielna dziura. Za Los Santos.
Nie wiem, nie wiem. Patrz, tutaj mamy, stary, takie piękne znaki jak I love piwo.
No w Los Santos to co?
Los Santos.
Może mi jeszcze powiedz... Może jeszcze mi powiedz, że nie można bić ludzi na ulicy. Jeśli się zdenerwują.
O, obawiam się, że nie można.
Nie. A jest robisz, Iwan. Na sto procent.
Niestety nie.
Wiesz, stary, ja tak się zawracam, bo c- coś ciekawego tutaj widziałem. Ciekawy obiekt. Wiesz, chyba ten zamek, na który patrzyliśmy na górze Chiliad.
Chyba tak, chyba tak. Ale nie jestem pewien, wiesz?
Ja pojadę tutaj troszeczkę, będzie lepszy widok. Chyba on. Nie.
Co? Gdzie?
Co to jest za miejsce?
Nie. Hmm. Co oni tutaj budują?
Ameryka.
To chyba tu, gdzie mieszkamy, to jest Ameryka.
Nie Stany Zjednoczone?
No chyba... Nie wiadomo. O, co ty robisz, człowieku? Hmm.
Już późno jest to, wiesz. Dobra. Weźmy to ostatnie piwsko. Bo naprawdę to się źle zaczyna odbijać na moim życiu.
Chyba bo ja, ja, ja bym dla tych dużych zostawił, bo to nie jest warte żadnych pieniędzy.
No. Stary, wyobraź sobie, nie? Dowozisz te piwsko.
Mhm.
Otwierasz tą pakę i widzisz tak ze, nie wiem, sześćset piw i żadnego nie możesz tknąć.
Hmm. Piekielne, piekielne. Piekielne uczucie.
Przecież to jest jakiś dystopajny scenariusz.
Jaki?
Dystopajny. Słyszałeś kiedyś takie słowo?
To w sumie racja, w sumie racja.
Taki, taki postapokaliptyczny, nie? Że...
No tak, kapostli, kapozlityczny, tak.
No.
Przesrana akcja.
Kurde. Myślisz, że u tego Lechosławsko będzie okej z tą żoną? Chociaż zginęła, ale myślisz, że sobie z tym poradzi?
No właśnie. <laughs> Hmm. Tak, chyba
Na pewno była dla niego ważna.
no raczej, no w sumie racja, ale wiesz jak to on. <laughs>
<laughs> No tak. Nie zapomnę dziewięćdziesiątego piątego.
To były czasy. <laughs>
No. Sandy Shores się dopiero budowało. Burmistrz został powieszony po dwóch dniach. <laughs> Niesamowite.
To były czasy, nie to co teraz.
Teraz to każdy siedzi w tych swoich telekomórkach i
Dokładnie.
gra w jakieś gry.
Te telekomórki.
O. A to są te bariery, nie można przejeżdżać jak normalny człowiek.
Nie wiem, nie rozumiem tego strasznie.
I wiatraki.
No, powiedzieli mnie na górze Chiliad.
No. Co stary? Spróbuję je przewrócić.
Proszę, co?
Spróbuję przewrócić. Nie zanieczyszczaj środowisko.
Dobrze. Dobrze. To jest dobra, bo to jest dobry pomysł. Zaraz zdążymy, chyba, chyba zdążymy.
O! A, spędzę się na tego.
Dawaj. Dawaj.
Kocz, bo można spaść.
O.
No.
Kurde, stoi, stoi.
O!
Jejuśku.
Przestraszyłem się.
Ach.
Tutaj. Druga próba, drugie podejście. Wiesz. Za pierwszym razem
Dobra.
ziemia nie powstała.
Wygramy. Dawaj, ostatni raz. Było blisko.
Nie idzie. Nie idzie. Dobra. Jedźmy stąd, bo jak nas zobaczą, to
To dostaniemy, dostaniemy
mandat, mandatem.
mandatem, mandatem, mandatem postantem dostaniemy.
No. Cholera. Dobra. Zaraz tutaj będzie ostatni nasz sklepik.
Ach. Świetnie się z tą dostarczało, stary.
No. Fajnie mieć kompana, a nie tylko Władka, który krzyczy na radiu. Jak bardzo nienawidzi swojego życia.
Ech.
The Loneliest. Ty. Przeczytałem coś.
Co?
Bo tam był taki duży znak, ja coś przeczytałem.
Co tam pisałem?
Uczę się powoli. The Loneliest.
A, ma sens.
Ach. To jest nasz ostatni przystanek. Mm.
Mm. Ja się napiję z banka.
Dzień dobry. Dostawa. Jak to się spóźniłem z dostawą? Jestem na czas. Miał być na ósmą rano, jest na ósmą rano. Jest to śmieciu.